Dzień dobry, dzień dobry kochani, z tej strony Pisces Tarot, z kolejnym czytankiem. Jeżeli Twoja dusza, kochanie, zobaczyła ten filmik, to znaczy, że to jest przekaz dla Ciebie. I cóż, kochani, co ta osoba myśli o Tobie? Kochani, są wspomnienia, które wracają. Nawet gdy ta osoba próbuje je sobie tam, wiecie, zepchnąć w cień, to i tak jesteś dla tej osóbki czasami spokojem albo jego burzą. Ta osoba nie chce się nawet przyznać do tego, że tutaj są uczucia, są emocje, są takie rzeczy. Czasami nawet ta osóbka z Tobą rozmawia po cichu, w intencji, w sercu. Ona tutaj, <coughs> przepraszam, chce mieć Ciebie właśnie jako tą gwiazdę <coughs> na niebie. I kochani, serce nigdy nie zapomina, dusza tak samo, więc jeżeli czujesz, że ten przekaz jest właśnie dla Ciebie, to daj znać w komentarzu, dajcie serduszko, obserwację. Pozdrawiam serdecznie, Pisces Tarot. Pa, pa.